Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień, który jest wyjątkowo fajnym tygodniem, bo z długim weekendem w tle. Oczywiście nie dla wszystkich będzie to długi weekend, ale dla wielu z nas może być. Może to być czas odpoczynku, relaksu, odprężenia, zabawy, odreagowania po wielu, wielu, wielu miesiącach zamknięcia, lockdownów, braku kontaktów towarzyskich, więc na pewno wielu z nas będzie chciało skorzystać w tych dniach z rekreacji na świeżym powietrzu. Może pogoda nie będzie jakaś bardzo, bardzo, bardzo ciepła, ale przecież to wiosna, bardzo fajny czas, czerwiec. No i właśnie, jaki będzie ten tydzień kończący maj, zaczynający czerwiec? W poniedziałek zaczynamy miłym akcentem. Mars będzie w trygonie do Neptuna. To jest taki bardzo sympatyczny aspekt sprzyjający działaniom rozwojowym, duchowym. Mars jest w wyjątkowej pozycji teraz, bo w znaku Raka, czyli w zasadzie w upadku, tak to się mówi w astrologii tradycyjnej. Jest to niekorzystna, niepomyślna pozycja dla tej planety, bo on jest jakby pozbawiony tej swojej agresji, takiej przemocowej siły, którą my najczęściej z Marsem kojarzymy. No i on wchodzi w harmonijny trygon do Neptuna, planety, która nam się kojarzy z duchowością, rozwojem osobistym, harmonią. No i obie te planety wejdą w taką harmonijną relację. Czyli czasem wojownik może stać się medytującym mnichem. No a wiemy, że w klasztorach Shaolin było jedno i drugie możliwe. Więc taki właśnie medytujący mnich, taki symbol, taka figura medytującego mnicha, możemy powiedzieć wojownika, przywita nas w poniedziałek. We środę Wenus wychodzi z Bliźniąt, wkracza w znak Raka, czyli w znak, który nam się kojarzy z empatią, bliskością, miłością, czułością, ciepłem. W Bliźniętach, kiedy była w Bliźniętach, bardziej była nastawiona na właśnie takie, no odrabiamy kontakty towarzyskie, znajomości, coś tam się nie widzieliśmy ostatnio, więc się znowu spotykamy, a tutaj będziemy wchodzili w większą potrzebę bliskości, intymności, ciepła, czułości, więc dla tych osób, które są stęsknione tej delikatności w relacji, to na pewno będzie bardzo sympatyczne, bardzo miłe, bardzo pozytywne. We czwartek Słońce w trygonie do Saturna. Czwartek jest dniem świątecznym, Boże Ciało, początek długiego weekendu dla wielu dni, dla wielu osób będzie to właśnie początek miłego takiego okresu odprężenia. Pierwszy chyba taki okres, bo ten majowy pierwszy weekend to był taki trochę no średnio udany z wielu powodów. No ten już będzie taki w zasadzie, można powiedzieć, prawie że normalny. No i ten ładny aspekt Słońce w trygonie do Saturna, no najczęściej by nam się to kojarzyło raczej z takimi działaniami zawodowymi czy biznesowymi, no bo w końcu w Saturn raczej to praca, trud, no ale tutaj harmonia, harmonijny wpływ Saturna na Słońce, więc wszelkie nasze działania, plany, zamierzenia, różne rozwojowe przedsięwzięcia będą zyskiwały niewątpliwie bardzo. I to jest taki dobry też czas na to, żeby się zająć sobą trochę. Mamy więcej czasu, mamy wolny czas, mamy wolny okres, możemy przemyśleć pewne nasze plany, myśli, zamierzenia, założenia. Może jest coś do naprawienia, do przepracowania i dlatego to jest właśnie bardzo dobry czas, który ku temu służy. W piątek bardzo miły, sympatyczny aspekt Słońce w trygonie do Wenus w trygonie do Jowisza. Bardzo, bardzo miły aspekt, gdzie przecież obie też planety są w znakach wodnych. Wenus w raku, Jowisz w rybach. Bardzo sprzyja to ogromnie czułości, bliskości, ciepłu, budowaniu bezpiecznych relacji, miłosnych relacji, odrabianiu zaległości towarzyskich. Będziemy w stanie bardziej wczuć się w tę empatyczne potrzeby bliskich nam osób, partnera, członków rodziny, osób bliskich. No i oczywiście ci, którzy mają wolny czas, będą mieli ten wolny weekend, będą bardzo zadowoleni, no bo to będzie taki fajny moment, żeby odprężyć się, zrelaksować, wyciszyć, zająć się czymś sympatycznym. Wiemy, że ruszają fitnessy, możemy pójść potrenować, popływać na basenie, no bo to było niemożliwe do tej pory, więc to na pewno bardzo, bardzo będzie sprzyjało takiej regeneracji ducha i ciała. W sobotę, no tutaj już mniej przyjemny akcent, no bo było do tej pory tak miło, trzeba przyznać. Te aspekty były takie bardzo sympatyczne, fajne, a tutaj pojawia się taki dosyć nieprzyjemny, no bo obie planety, które symbolizują w astrologii agresję, walkę, działanie, Mars i Pluton wejdą w opozycyjną aspekt, bardzo agresywny, bardzo ostry, bardzo napięciowy. Niewątpliwie będzie to miało nieprzyjemne konsekwencje dla tych wszystkich, którzy no, nie zdążyli jakby się troszkę zregenerować, uspokoić. Mogą wychodzić z nas negatywne emocje, mogą być takie tendencje do tego, żeby walczyć, szarpać się, robić coś niekoniecznie mądrego, dobrego, więc taka też sugestia, żebyśmy w sobotę nie przesadzali z niczym za mocno, z wysiłkiem, trudem, walką, agresją, imprezowaniem, ponieważ obie planety mogą nam stworzyć taki dosyć duży Dosyć duży potencjał napięcia i agresji, która może się chcieć wyładować. Albo przez autoagresję, przez zdrowie, przez jakieś nawet i nieprzyjemne słowa i agresywne zachowania w stosunku do bliskich, więc starajmy się zachować pewien umiar, jakieś takie ciepło i dobro w stosunku do innych ludzi, żebyśmy nie mieli kaca i dosłownie i w przenośni kaca moralnego i tego dosłownego, że przesadziliśmy z czymkolwiek. Zapraszam Was bardzo serdecznie do mojego sklepu internetowego na www.solarius.pl, gdzie zapraszam Was do fajnych ofert, kursów, książek, biżuterii i aromatoterapii astrologicznej. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam, Piotr Gibaszewski.